Witajcie, jesteśmy dzisiaj w Orvit Clinic z wizytą u Szymona Gryckiewicza, fizjoterapeuty. Na szczęście nam nic nie dolega, ponieważ na co dzień gramy na nawierzchni przyjaznej naszemu zdrowiu. Zapytaliśmy Szymona o kwestię prewencji kontuzji. Jakie czynniki mają największy wpływ na urazy, jak im zapobiegać i od czego zależy ogólnie zdrowie zawodnika.
Cześć, jestem fizjoterapeutą, który z pasji również uprawia sport i w swojej pracy również mam styczność ze sportowcami, zarówno amatorami, chociaż amatorzy często trenują na poziomie wyczynowym, ponieważ ich liczba jednostek treningowych dorównuje profesjonalistom, a także pracuję ze sportowcami zawodowymi z zakresu różnych dyscyplin sportowych. To, na czym sportowcom zależy, to na szeroko pojętej prewencji, czyli nie tylko na tym, aby szybko wyleczyć uraz, ale przede wszystkim, żeby tych urazów było możliwie najmniej, albo żeby się praktycznie nie pojawiały, jeżeli jest to możliwe. Czynniki, które przyczyniają się do urazów, możemy podzielić na dwie grupy. Są to czynniki wewnętrzne oraz czynniki zewnętrzne. Do czynników wewnętrznych zaliczymy na przykład wiek, płeć zawodnika, uwarunkowania anatomiczne, profil psychologiczny, cechy specyficzne dla danej dyscypliny sportowej, a także sprawność zawodnika. To, na czym jako fizjoterapeuta się skupiam i pracuję i mam wpływ, to przede wszystkim to ostatnie, sprawność zawodnika, dokładnie narządu ruchu, w zależności od tego, z jaką dyscypliną sportową mamy do czynienia. Natomiast czynniki zewnętrzne są to takie parametry jak osprzęt sportowy i środowisko, w którym trenuje zawodnik, trenuje i rywalizuje. I dzięki rozwojowi technologii też jest coraz większy wpływ na te czynniki zewnętrzne pod kątem poprawy i optymalizacji tych parametrów.